W koło obrosło. Tu się coś popieprzyło, samo białe rośnie. Czujcie się jak w dżungli. <laughs> Koło 10, może do 13 zmontuję. Ciekawe, kiedy zaleje rynek. Tarokko swojskie. No, urosło to. Taki film na sobotę. To co, powolutku wracamy do tej szklarni, co? <laughs> No, ale żem się zaśmiał jak koń. Kurde, trzeba będzie... Nie no, żartuję, za miesiąc, półtorej. Dopiero dziś zaczniemy tutaj wchodzić. Zobaczcie, musa acuminata. Może ja osobno nim zrobię. Jak się odrodził. Znienawidzony banan. A tu proszę bardzo, w jakim jest stanie, nie? Kosmos, ale tym razem ja go schowam po prostu do domu. Do domu na tą zimę i tyle. Nie będę go tu trzymał. Eukaliptus guni. Elegancja Francja, tylko tak się trochę wykrzywia. Przyniosłem go tu, bo ostatnio dużo padało. Tu macie musa velutina. Pewnie zacznie kwitnąć przed zimą, czyli nic. Znaczy to nici z nasion. Tam są jeszcze plumerie na sprzedaż, takie dosyć spore, grube, wypuściły. Może ktoś pamięta, ostatnio nie było prawie tych liści. Tutaj mam tak samo, ale tu muszę nagrać osobny odcinek. Tam jest Burmese Blue, taki dosyć spory, ale to już nie wyślę. Jedynie odbiór osobisty. Aruna halensis tak samo jest piękny. Też na sprzedaż, bo ja się nie chcę bawić w gatunki, no nawet odrost rośnie, które nie chcą rosnąć na zewnątrz. No w szklarni widzicie są piękne, na północy Polski słabo to rośnie, ale za to gdzieś tam w cieplejszych rejonach, w Dolnośląskim to bez problemu dają radę na dworze takie gatunki. To co? Szybki oblot zrobimy po ogródku. Miskant olbrzymi. Pięknie odrósł. Wszystko w koło, zobaczcie, jak wszystko pięknie w koło obrosło ścianą. Potem mam choinki i bananowce i dzięki temu w miarę nie są tak porwane, bo ich po prostu wiatr nie dosięgał aż tak. No ewentualnie wiecie, jakaś tam, jak to się mówi, przejdzie jakaś piździawa, no to nie ma innej opcji, tak rozwali. Brugmansy jeszcze kwitną, no akurat ten już przekwita kwiat. Zobaczcie, variegata jak się rozrosła. Tylko że tutaj trochę palma przeszkadza. Kosmos. Kosmos, słońce waliło, tu macie południe, na nią cały czas, co były te skwary, nic nie przepala. Porobię oczywiście. Pewnie na wiosnę dopiero jakieś sadzonki z patyków, ale to wszystko trwa niestety, przykro mi bardzo. To jest ta brugmansja z Biedronki, kwitnie aktualnie. O, tu sobie zostawiłem też brugmansję, variegata patyk jeden i zobaczcie, jaka wielka urosła. <laughs> To jest po prostu kosmos. Tu się coś popieprzyło, samo białe rośnie. O, motyl siedzi, patrzcie. Same białe. Nie wiem, i dziwne, że jeszcze nie pali tego, nie? O, tutaj normalnie wszystko. Kolokazje. Był ostatni odcinek. To jeszcze rośnie. Jeszcze, jeszcze rośnie. Są po prostu potężne liście. To jest po prostu kosmos. Patrzcie. Patrzcie na to. No. O, wszystko ładnie, pięknie rośnie. Czujcie się jak w dżungli.
A najlepsze są właśnie te. Te liście to są... <laughs> Myślę, że już z metr mają, nie? Tam jest gigantea. Też pięknie rośnie. Także tak to wygląda tutaj. Oj, będzie co kurde kopać w tym roku i zimować jakoś, ale będziemy zimować. Tamtej szklarni, znaczy zimować. Będę próbował dogrzewać jakimś tam termowentylatorem. I znaczy w tej szklarni, eweksik. I zobaczymy, czy co najmniej do grudnia, żebym tam roślin część przetrzymał, to wtedy już tam się pochowa. Jakoś tam się poukłada, rozumiecie? Będzie git. Pałczychy. Zobaczcie pałczychy. Mam nadzieję, że dobrze, przód nagrywam. Pałczychy w tym roku też pięknie porosły. <laughs> Kurde. Elegancko, nie mam żadnych bulw. Poszły z wiosny praktycznie. Juka filifera. Tak, nie, juka nitkowana. Tak ją postawiłem pod brugmansją, tą pojedynczą, tak cały czas jeszcze kwitnie, ale już o tej porze roku. O, no jeszcze dobrze wygląda, ale już wiecie. Nie było mnie 2 tygodnie, wiecie jak to dziecko podlewało słabo, jak to dzieci. <laughs> To dużo liści potraciły, nie? Teraz wczoraj koksu znowu dałem. Tutaj jest żółta i zobaczcie, jak ona zaczyna późno kwitnąć. Ona dopiero dostaje kwiatów jak co roku. O, tutaj są takie małe kwiateczki, jak widzicie. Zdąży zakwitnąć. Co roku kwitną, tak w początku października powiedzmy, ale za to pięknie kwitną. Potrójna kwitła 2 razy i znowu próbuje. To już są jakieś trochę choroby grzybowe. No i brak wody, nawozu, zimno nocami, ale też ładnie kwitła w tym roku. O, zobaczcie, jak pięknie skierniewicka puściła. Także tak to wygląda. Tam też niedawno kwitła podwójna różowa. Ogólnie w tym roku brugmansje będą mega mocno cięte, jeszcze niżej. Jak je ciąłem tu, nie? Zobaczcie ze mną. O, tu ciąłem, to je tak w tym roku będę gdzieś tu machał. Żeby jak najmniej zimować, żeby trochę niżej, znaczy jak najwięcej miejsca mieć i żeby trochę niżej potem puszczały na nowo kwiaty. Wiecie o co chodzi, gałązki. Wtedy będzie łatwiej to przezimować. Uwaga, rarytas stalewiakowy, najlepszy w tym roku. Znowu kwitnie, kurde, <laughs> obficie pięknie, kaliandra. Ciekawe, kiedy zaleje rynek. Ciekawe, co? No to jest nie do opisania. Trzeci raz tak obficie kwitnie. No podjarałem się znowu, no. Patrzcie tutaj. Patrzcie, jaki konkreciarz rośnie. Ale piękny, nie? Ale jeden zrzuciła ostatnio, ale był pogryziony przez oczywiście pomrowy, nie? Tak samo, słuchajcie, pomarańcza Taroko. Jeden zrzuciła, drugi też tutaj jakby gnije. Pomarańcze wiszą jako tako. Czekajcie, nie widać tak pewnie. Widać czy nie widać?
Kurde. Tak będzie widać. O, to są pomarańcze tarokko swojskie. No ale niestety, nadal nie dojrzały, chociaż szczerze, nie wiem, kiedy je zrywać. Nie mam pojęcia, kiedy je zrywać. Musa balbisiana. Za długo trzymałem w szklarni. Mogłem trochę wcześniej wyciągnąć. Tutaj, tu jest ta cytryna skierniewicka, którą posadziłem do gruntu. I pięknie ma, piękne ma liście. No tu jakieś tam coś się porobiło, nie wiem. Tu był taki wielki owoc, przechodziłem. No właśnie, i zahaczyłem. Laturio riparius, patrzcie na to teraz. Miskant. No, urosło to. <laughs> To jest kosmos, za rok to będzie dopiero kosmicznie wielkie, nie? Kłana Stuttgart, wiecie co? Niby choruje co rok, ale mimo to wybarwienia puszcza. Zakwitło tutaj, o zobaczcie. Tu następne odrosty puszczają. Nie wiem, jest chora czy nie jest chora. Takie o, tu przebarwienia inne trochę, to wygląda, jakby była chora, jakiegoś tam wirusa ma, tak? Z tego co kojarzę. Bananki od Marka. No ten nie, o te. Pamiętacie je, jakie były małe? Jakie one były małe? I teraz są takie. W donicach 40-litrowych. Można? Można. Drugi to samo, ale kompleksa koksu szło sporo, nie? I kto pamięta miskanta olbrzymiego, które z takich skrawków wsadziłem do tych doniczek. Patrzcie na to teraz. O. Proszę bardzo. Zrobił się taki płotek. O, jak widzicie. Jest? Jest. Rośnie, rośnie. Paulownia na liście elegancko. Tam w ogóle zobaczcie nad szklarnią, nie? Jakie to są <laughs> wielkie paulownie. Ja będę musiał je trochę przykracać. Jestem ciekaw, czy zawiązały już pąki. Chyba jeszcze za wcześnie. Zaraz podejdę, to zobaczymy. Koper, jabłka. Wszystko jest. Tutaj, cały miskant tutaj. Cały miskant. Pamiętacie? Wykopywany był sadzony i już ma ponad 2 metry, a ja mówiłem, że w pierwszym roku rośnie do 180. On mnie przerósł normalnie, nie? Zobaczcie. O. Dobre jaja, nie? Sadzonek trochę jeszcze zostało, brugmansji mocno zdrewniałych, także za rok 100% kwitnienia. O. Czy widać jakieś pąki? Szukamy. Coś tam zaczyna się tworzyć na brzegach wkoło. No zobaczymy, pożyjemy.
Pożyjemy, zobaczymy. Jeszcze na chwilę do szklarni. Ogólnie to najlepiej nagrywać rośliny osobno, nie? Wtedy się lepiej ogląda. Mało kto zostaje na dłużej. <laughs> Tutaj patrzcie, Musa textilis. Piękny. Musa balbisiana, zobaczcie, on zdychał na wiosnę. W tym miejscu, nie? I zobaczcie, jak to w szklarni oczywiście, jak to dało radę. Dotyka sufitu, gdzie jest 2,5 metra gdzieś, nie? <laughs> To jest kosmos. A już ta pyda, to już jest mistrzostwo świata. Normalnie znowu przywaliła, nie wiem, 30 centymetrów. Grubość tego to już jest sztosik, nie? <laughs> To jest, kurde, bulbozaur. A tutaj pod siedzenkiem, jak sobie siadam, to mam tu palmę. Może dziś na żywo odpalę w nocy, wieczorem. Dziś w sobotę. Zobaczymy, czy ktoś przyjdzie. Może tutaj przyjdę i pogadamy. Zobaczymy. Plumerie tak samo. Porosły, ale mają jakieś takie, zobaczcie, coś się tu dzieje. Ale puszcza kwiat, w co nie wierzę, że zakwitnie, pewnie nie zdąży. Idziemy do perełki jeszcze. A, wariegatki dawno nie było. O, pięknie się rozrosło. Jakieś muchy tu latają. Zobaczcie, liść przedostatni. Piękny, co? Kurde, normalnie kosmos. I liść teraz wypuszczony. Cały czas dbam o robactwa, żeby nie było, jest git. Ten. No, kurde. Musa sumatrana zebrina royo. Zobaczcie, ile odrostków powychodziło jeszcze. No jest problem, nie? Bo już się nie mieści w tym miejscu. Ale co zrobić? O, wygiąć w drugą stronę, nie da się. Będę tu wykopywał jakoś na zimę, czy skracał, nie mam totalnego pojęcia. Plumerie, czery moje, z dwie sobie zostawię, reszta pojedzie w świat. O, basiok się ukorzenił. Tylko jeszcze słabo, dlatego u mnie jest, to nie wyjechał sobie do kogoś, rozumiecie. Burmese Blue też będzie do podziału. Też będzie trochę sadzonek. Musa Apple mocno się rozrósł. Też miałem rozdzielać, ale stwierdziłem, że jeszcze nie będę rozdzielał. O, ta strzałkowa, czy jakiej tam Zebrino. Nie pamiętam dokładnie, co kupowałem. Piękne już ma. A druga w domu, a trzecia zdechła, to żebym ten komplet kupował. Kto tam oglądał, to wie. Także tak to wygląda w situation. W szklarni za niedługo będę to większość pomidorów już wywalał, tylko zostawię te, co mają dużą ilość jeszcze owocków, że tak powiem, nie? No to przejdźmy się tu jeszcze alejką bananową i na tyle by było. Zaraz skręcę, jest godzina. Aha, do naładowania zegarek, bo zdech. <laughs> Koło 10. Może do 13 zmontuję. Fajnie, nie? Jeszcze fajnie. Wrzesień to taki jest najlepszy, do 20. To wszystko jest takie ogromniaste, nie? O.
I ten liść tam. No, a potem przyjdą wiatry, rozpierducha totalna. Rącznik, czy jak mu tam jak podrósł, ile będzie nasionek. Fajnie to wygląda. Wiem, że to ma rycynę czy coś trujące i tak dalej. Ale bez przesady, ja tego nie jem. O, lutea lokazja. Zobaczcie, koksu za dużo, co się porobiło. Muszę ją schować już chyba do szklarni. Coś słabo rośnie w naszym klimacie, ale reszta... Kosmos, nie? Miejsce po garażu, gdzie kupę lat jakieś oleje były, wpadały do tej ziemi, nie? Wiadomo, że coś gdzieś myślałem, że będzie lipa. Gdzie tam, to nie przeszkadza, to rośnie w tym, kurde. To został do końca, niech wpisze cebula. Dziękuję bardzo. <laughs> Na razie.